Cześć, z tej strony Magda z kanału Pani Akwarystka i chciałabym Wam pokazać mojego bojka. Nakarmiliśmy już rybki i zaraz pędzimy do Brühlu, jedziemy na wycieczkę.
Pokażę jeszcze, co mi tutaj kwitnie, a raczej już przekwita nawet. Jeden przekwitł, tutaj zakwitł i zaraz przekwita. Tu przekwitł, tam rozkwita echinodorus. Mały miś.
A tutaj jeszcze niedzielna przebitka. Zobaczcie, jak prezentuje się ten kwiat na drugi dzień, czyli w niedzielę. Rozkwitł pięknie, prawda? A teraz przenieśliśmy się do Brühlu. Jesteśmy koło zamku, podziwiamy, spacerujemy i spędzamy miło czas. Jest też, e, są też rzeczki, są akweny wodne, możemy zajrzeć za krzaczków, co tam jest. Pływają też rybki. Przespacerujemy się też różnymi, najróżniejszymi alejkami. I jak to na tak piękny dzień przystało, cieszymy się słońcem i świetną pogodą. Oczywiście jest bardzo gorąco, bardzo duszno, a my jesteśmy już mokrzy. No, ale czy te widoki nie są warte takiego poświęcenia? Patrząc na tą wodę, pewnie jest fantastycznej temperatury i aż się chce po prostu wsadzić w nią nogi. No, niestety, aż tak dobrze nie ma. Ten teren przynależy do zamku, jest naprawdę ogromnym terenem, jest takim półdzikim, ponieważ jest bardzo dużo e, lasów, bardzo dużo krzaczorów. E, są miejsca, gdzie normalnie ludzie mogą sobie spacerować, ale są też miejsca niedostępne, czyli takie naprawdę, naprawdę dzikie, gdzie, gdzie sobie zwierzęta żyją w spokoju. Chcieliśmy pójść w jeszcze jedno takie miejsce, gdzie jest taki bardzo ukryty stawek, gdzie rosną fajnie nabrzeżne rośliny i można podejść naprawdę blisko wody. Jednak no, pogoda potrafi jednak zaskoczyć i nadciągające czarne chmury, takie ostrogranatowe, no, skłoniły nas do odwrotu, czyli musieliśmy się wycofać z tego lasu i wracaliśmy do domu. Oczywiście zmokliśmy, ale było naprawdę bardzo, bardzo świetnie. Cieszyliśmy się z każdej, z, z każdego momentu, z każdej chwili. Nie mogłam jednak zostawić sobie tych widoków tylko i wyłącznie dla siebie. Musiałam się podzielić z Wami, abyście mogli też zobaczyć, jak tutaj jest cudownie, jak tutaj jest pięknie, jaka jest soczysta zieleń, jakie są e, te ogrody.
No i oczywiście nie będę skromna, moje ujęcia też zachwycają, prawda? To jest doskonałe miejsce na wypad, na wycieczkę taką, na bardzo długi spacer, bo alejek jest mnóstwo. E, można się wybrać tutaj. E, są w ogóle organizowane tutaj sesja, sesje zdjęciowe dla nowożeńców, sesje ślubne. E, bardzo bogaty wachlarz ofert tutaj oferuje to miejsce. No i przede wszystkim spokój, cisza, śpiew ptaków, bo ptaków jest mnóstwo, jest mnóstwo pięknych zapachów, bo niektóre drzewa kwitną. Wiadomo, okres ten letni, gdzie, gdzie wszystko kwitnie, żyje, tętni życiem, rozkwita i, i emanuje swoją e, siłą natury. Są tu wycieczki, przychodzą tu młodzi, ale też i starsi, jak widać. I jesteśmy właśnie na tym etapie, gdzie zaczyna się, gdzie nadciąga już od jakiegoś czasu e, ta burza grzmi niesamowicie, błyska się, ale jest frajda, jest pięknie.
Wracamy z wycieczki do domu. Jedziemy zaraz.
Słów ciału.
Ale jeszcze musimy sobie poczekać. Deszcz padać zaraz będzie i grzmi cały czas.